Siemanko. Dzisiaj coś, nie wiem, ciekawego, nieciekawego. Niektórzy nie lubią tych filmów, niektórzy uwielbiają filmy ze stekami z dyskontów, oglądają się chyba najlepiej. Zanim zaczniemy w ogóle o stekach, chciałem wam coś pokazać, bo ostatnio na warsztatach dostałem najlepszy prezent w mojej całej historii zawodowej. I teraz patrzcie na to. Czy wy to widzicie? Czy widzicie, jakie to jest piękne? Cały czas jak na to patrzę, to nie mogę uwierzyć, jakie to jest genialne. I ile to musiało pracy kosztować. Przyniósł to jeden z, z uczestników warsztatów, jeden z widzów. Jeżeli chcecie kontakt jakiś do niego, to dajcie znać, najlepiej na Instagramie. Jeżeli się tylko zgodzi, to wam prześlę. Robi takie rzeczy podobno, nie tylko takie i właściwie wszystko z metalu, zajmuje się obróbką metalu, więc ja już mam kilka pomysłów, jak go wykorzystać. On nawet nie wie, że kręcę to. Dostałem to całkowicie bezinteresownie jako prezent, ale w ogóle patrzcie, jak to wygląda. Ma irokeza, ma fartuch w ogóle podpisany Stek Bzdur i ma pięknego tomahawka. To jest po prostu cudo, jestem, jestem zakochany. Od tej pory będzie zawsze stał tutaj na honorowym miejscu. Nie widać go. <laughs> Gdzie by go, gdzie by go usadzić? Tu? Kurczę, słabo. Muszę pomyśleć. Dobra. Będzie, będzie owocki tu, a ty tu rób tomahawka, ok? Dobra, trochę go będzie widać, trochę nie widać. Musimy go nazwać. On musi mieć jakieś imię, więc dawajcie znać w komentarzach i nie chcę mówić, że najwyżej plusowany komentarz wygra, bo yy, wiem, jak działacie, <laughs> wiem, jak potraficie strollować. Więc dawajcie propozycję na imię dla yy, naszego szanownego pana Steka Bzdur, tylko coś oryginalnego. A ja na koniec wybiorę pięć może i zrobimy jeszcze ankietę i z tych pięciu wybierzemy coś i będziemy go tak nazywać od tej pory. W ogóle już znalazłem dla niego zastosowanie podczas kręcenia filmów i już w tym momencie jest przydatny. Słuchaj Jarek, jeżeli to oglądasz, to jeszcze raz chciałem Ci strasznie, strasznie podziękować. To jest fenomenalne, zresztą widziałeś moją reakcję na warsztatach. To są duże pozytywy tej pracy i tego, co robię. Jesteście generalnie niesamowici. Wszyscy w ogóle na warsztatach byli niesamowici. A jeżeli chodzi o warsztaty, to już wkrótce ruszamy ze swoją stroną internetową, gdzie będziemy zbierać zapisy na kolejne. Więc jeżeli poprzednie Wam przepadły, a chcielibyście też wziąć udział w takich warsztatach, udział? Udział, to będzie można się już wkrótce zapisywać na przyszłość. Wystartujemy też z voucherami prezentowymi, więc jeżeli chcecie dać na prezent komuś takie warsztaty, to też będzie możliwość, to dopiero dogrywamy, ale jak tylko strona wystartuje, to będzie już można zamawiać vouchery i prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt procent uda nam się jeszcze przed świętami, więc jeżeli ktoś ma w domu, kto lubi steki, a myśli nad prezentem, to oprócz zestawów, które są cały czas w sprzedaży, a które ostatnio reklamowałem i nakręciłem bardzo ładną reklamę, polecam, żeby oglądnąć, to oprócz tych zestawów będziecie mieli jeszcze możliwość zakupienia takich warsztatów. Na pewno w styczniu odbędą się przynajmniej jedne, ale zobaczymy, jak się będą sprzedawać, bo jeżeli będzie duże zainteresowanie, to zrobimy też drugi termin w styczniu. To tyle, jeśli chodzi o autopromocję. Wracamy do tematu. A nauczyłem się robić już rozdziały, mogliście już zauważyć, więc jak was teraz będzie denerwować, że za długo na początku mówię, albo chcecie od razu przejść do meritum, czyli nie wiem, do smażenia steków i do mojej reakcji, no to będziecie mieć oznaczone, więc będziecie mogli sobie przewijać, ale ja lubię z wami rozmawiać i lubię, jak słuchacie, i lubię komentarze, że za dużo gadam. Z czym dzisiaj będziemy pracować? Na pewno po tytule już widzicie i po miniaturce steki z Kauflanda, czy z Kauflandu. Dobra, ja będę mówił steki z Kaufa, ok? Dosyć dużo osób w wiadomościach prywatnych podsyłało mi te steki, że się pojawiły. Kilka osób mówiło mi, że są tylko rostbefy i jak pojechałem do Kauflandu, to były tylko rostbefy, więc kupiłem dwa rostbefy, ale o tym zaraz powiem. A natomiast teraz dużo osób pisze, że są dostępne też antrykoty i polędwice. Jak będzie to dzisiaj dobre, to na pewno sprawdzimy sobie też antrykot i polędwice. Ja mam duże nadzieje, bo wyglądają bardzo ładnie, ale może będzie zawód, więc nie nastawiam się jakoś. Dobra, koniec z tym gadaniem, przechodzimy do następnego rozdziału, czyli prezentacja steków, bo kupiłem dwa i powiem wam zaraz dlaczego. Steki z firmy Mark's, marszałkowscy, urodzone w Polsce, wyhodowane w Polsce, ubój w Polsce, podzielone w Polsce. Polskie bydło, oczywiście, że nie mamy wiadomości, jaka to jest rasa, ale ja się już przestałem przejmować. To nie jest takie proste, jak się wszystkim wydaje, że na przykład Black Angus będzie zawsze pyszny, a holsztyńsko-fryzyjska rasa to będzie zawsze twarde i niedobre. Nie działa to tak jednak. Ja tak długo myślałem, że tak to działa, ale teraz zmieniłem zdanie. Nauczyłem się czegoś nowego. Pewno zrobię odcinek o rasach i o tym, co tak naprawdę wpływa na jakość mięsa, na marmurkowość, na smak. Ok? Ale nie dzisiaj. Dzisiaj zajmujemy się tym. I tak, muszę powiedzieć, że uwielbiam ten sposób wakowania. Bardzo ładnie są eksponowane te kawałki, widać dokładnie, jak one wyglądają, nie jest nic ukrytego. Znaczy, wiecie, uwaga, ważne, jak sprawdzacie steki, ale to pewnie zawsze robicie, to oprócz tego, co tu jest widoczne, to sobie zróbcie tak i popatrzcie, jak wygląda tu z tej strony, ok? Czasami potrafią tutaj pod etykietą producenci ukryć duży kawałek tłuszczu. Wtedy płacicie za tłuszcz. Więc tak, rostbef jeden, dosyć mały, ale wygląda przepięknie. Ładny, bardzo ładny marmurek. Praktycznie bardzo ciężko spotykany, jeśli chodzi o rostbefy. Jest okrywa tłuszczowa, nie jest całkiem on wycięty z tyłu rostbefu. Powiedzmy z tego, co widzę, bo, bo tutaj już widać, że jest ta żyłka, powiedzmy tak, ta tkanka łączna, która będzie na pewno twarda, ją będzie ciężko wyciąć, bo ona idzie też pod skosem, ale poradzimy sobie z tym bez problemu. Natomiast no widać, że to nie jest wycięte blisko antrykotu, tylko raczej blisko końca rostbefu. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak jest zbudowany rostbef i o czym mówię, to tu macie film, który dokładnie to omawia. A, jeszcze jedno. Jest jeszcze film o antrykocie, który też pokazuje, jak wygląda. A propos antrykotu, kupiłem sobie drugi kawałek, który jest opisany jako rostbef. Ale ja widzę, że to nie jest rostbef, że to jest antrykot. To jest blisko rostbefu, to jest bardzo możliwe przez to, że to jest takiej grubości, że z drugiej strony będzie wyglądać już jak rostbef faktycznie. Natomiast tu od tej strony mamy zdecydowanie kawałek antrykotu, a widzę to, ponieważ mamy duży, jak na rostbef, duży kawałek spinalis dorsi. Polecam naprawdę obejrzeć film odnośnie budowy antrykotu, żebyście wiedzieli, o czym mówię. To nie jest film o tym, więc nie będziemy się nad tym rozwodzić. Problem z tym stekiem jest taki, że jest gigantyczna okrywa tłuszczowa. No z dwadzieścia pięć do trzydziestu procent to będzie spokojnie samego tłuszczu. Natomiast jeżeli byście takiego trafili i chcielibyście to wykorzystać, możecie zrobić z tego skwarki, bo tu naprawdę dosyć dużo tego jest, więc możecie sobie odkroić ten tłuszcz i na małym ogniu wytapiać go właśnie na skwarki i na tłuszcz, który później po przecedzeniu możecie też używać do smażenia, chociaż ja nie polecam, ale to będzie na filmie o tłuszczach. Coś, co nie powiedziałem, te steki są fenomenalnie wycięte. Na całej powierzchni są tak samo grube. Wydaje mi się, że nawet ich grubość jest taka sama, przynajmniej tych dwóch. Więc jak przyszedłem do sklepu i tylko zobaczyłem w lodówce te dwa, to pomyślałem, że biorę te bez względu na to, ile kosztują. A jeżeli chodzi o cenę, no to to jest to, co mówiłem przedtem, czyli steki, które wyglądają naprawdę ładnie, są sprzedawane po dosyć niskiej cenie. Jeżeli ktoś z Marksa zobaczy ten film, to to jest super cena. To jest, to jest jeszcze trochę za drogo. To jakby, mm, no, bardzo dobra cena. Za tego zapłaciłem czternaście czterdzieści cztery za taki kawałek steka. Prawdopodobnie w restauracji taki kawałek kosztowałby dziewięćdziesiąt do stu dwudziestu złotych bez dodatków. Także trochę się opłaca. Ten za to, tu jest troszkę gorzej, jeżeli chodzi o ten tłuszcz, no bo płacimy za niego, to nie jest mięso, ale i tak za czterysta trzydzieści gramów mięsa i tłuszczu płacimy dwadzieścia siedem złotych trzynaście groszy. Jest możliwe, że one smakują tak, ile kosztują, ale jest duża szansa, że te steki to będą jedne z najbardziej opłacalnych steków w stosunku do jakości, bo sama grubość, samo potraktowanie tego jako steka faktycznie, no to jest już naprawdę troszeczkę wyższy poziom niż te inne dyskontowe, które do tej pory sprawdzaliśmy. Ale nie zapeszajmy, bo wiecie, co się dzieje czasami, jak otworzymy tego steka, to w środku wygląda troszeczkę inaczej.
Dobra, i teraz do minusów opakowania. Musimy pogadać o sposobie przygotowania, który jest opisany z drugiej strony. Postaram się czytać szybko, żeby nie zajmować za dużo czasu. Uwaga! Sposób przygotowania. Przed przygotowaniem wyjąć z opakowania oraz pozostawić steki w pokojowej temperaturze na około dziesięć do dwudziestu minut. Następnie osuszyć papierowym ręcznikiem. Fajnie, to akurat mi pasuje. I teraz jest hit. Mięso solić dopiero po usmażeniu, w przeciwnym razie zostanie pozbawione soczystości. Da się znaleźć już informacje na internecie, głównie na anglojęzycznych stronach. Są prawidłowe informacje już, które mówią, że można solić steka przed smażeniem, a można nawet posolić go dwadzieścia cztery godziny przed smażeniem i nie zrobi się mniej soczysty. To jest bujda, a jednak duże firmy dalej powielają ten mit. Ciekaw jestem, czy dojdziemy do jakiegoś etapu, kiedy wszyscy zaczną sprawdzać te wiadomości, sprawdzać te informacje, a nie tylko ufać temu, co kiedyś się mówiło. Bo dokładnie to, mięso solić dopiero po usmażeniu, to jest mit, którego nikt nie sprawdził, którego nikt nie udowodnił. Nie ma takich naukowych badań, które potwierdzają to, że jeżeli posolimy steka wcześniej, to on straci na soczystości. Natomiast jest mnóstwo badań, jeżeli chcecie, to mogę Wam podać linki, które potwierdzają, że solenie wcześniej ma bardzo pozytywny wpływ na kruchość mięsa oraz na smak. To też jest na inny film. Fajnie, że będziecie mieć te rozdziały na dole, no nie? Możecie od razu całą tą gadaninę przesunąć. A my jedziemy dalej, bo to jeszcze nie koniec. Jak robić te steki na patelni? Rozgrzać trochę oleju na patelni, a następnie piec na dużym ogniu każdą stronę po dwie do trzy minuty, stek krwisty. dwie do cztery minuty, stek średnio wysmażony. cztery pięć minut, stek wysmażony. Ja nie wiem, może kupię kiedyś te steki i spróbuję faktycznie tą metodę, bo jeżeli one są faktycznie wycięte wszystkie tak samo i ktoś to sprawdził i faktycznie jeżeli damy na bardzo mocno rozgrzaną patelnię i zrobimy sobie tyle minut, ile tu jest napisane, to może faktycznie wyjdą w takim stopniu. Ale jeżeli one się różnią, co może też sprawdzimy, no to to jest kolejna głupotka, nie? I co ostatnie, przed podaniem należy pozostawić steki na około dwie trzy minuty, następnie sprawdzić, czy są wystarczająco wysmażone i ciepłe. W jaki sposób następnie sprawdzamy? Bo wydaje mi się, że jedyny sposób, żeby sprawdzić, czy są odpowiednio wysmażone i ciepłe, to jest termometr. Więc dlaczego nie używamy termometru w czasie smażenia? Znaczy ja Wam powiem dlaczego. Bo ciężko jest napisać instrukcję obsługi, gdzie jednym z punktów jest użyj termometru z sondą, najlepiej z szybkim odczytem. A dlaczego? Bo okazuje się, że steki potrzebują coś jeszcze, żeby ich nie spieprzyć. Więc orientacyjnie podaje się ile minut, natomiast widzieliście już film, gdzie ja sprawdzałem to na stekach marki Sokołów i jak to bez sensu działa.
Odpakujmy to. Zobaczmy, jak wygląda w środku i bierzmy się za smażenie. Najpierw ten mniejszy. Wygląda trochę jak australijskie wagyu, no nie? Spokojnie pogadam o australijskim wagyu, tylko jak będę robił odcinek właśnie o rasach. To będzie ten nudny odcinek, który pewnie się nie oglądnie, bo będzie za dużo informacji i za dużo gadania, a nie będzie smażenia steka. Ale zobaczymy. Hej, no wygląda naprawdę nieźle. W ogóle w dotyku czuć, że jest taki zbity, ma dużą zawartość tłuszczu. To jest też coś charakterystycznego dla wagyu. Wagyu praktycznie nie sprężynuje, bo ma tyle tłuszczu, który zbija cały kawałek i bardziej przypomina troszeczkę kostkę tłuszczu niż steka. Co jest też śmieszne, kiedy ktoś mówi, że jest w stanie na dotyk zrobić każdego steka. Polecam Wagyu A pięć zrobić na dotyk. Ok, równo wykrojony. Muszę sobie jakąś lepszą miarkę kupić. Co tu pokazuję? trzy centymetry. Moim zdaniem między dwa i pół i trzy to to jest rozmiar idealny na steka. Tą tkankę łączną, o którą się martwiłem, nie ma jej dużo, więc będzie się dało ją wyciąć. Z drugiej strony jest tak samo. Tutaj jest tkanka łączna, to będzie na pewno twarde. To trzeba będzie wyciąć, to trzeba będzie wyciąć. Tu jest taki kawałek, gdzie jest mało mięsa, to pewnie dostanie kotek. Właściwie to dostanie kotek. Na oko jest ok. Zobaczmy, co z drugim. No to jest antrykot, nie? To jest antrykot. Następny stek to byłby już rostbef. Ale tu, kurczę, tu będzie fajnie. Tu mamy duży ten spinalis dorsi, naprawdę ładnie. Natomiast ten tłuszcz, przynajmniej z tej strony, wygląda na jeszcze większy. I wiecie, co zrobimy? Zważymy sobie steka, a później wytniemy ten tłuszcz i zważymy, ile z tego jest tłuszczu, a ile mięsa. Chodzi nam oczywiście o tą okrywę, nie o to. Tutaj, dobra? No powiedzcie mi, no antrykot czy rostbef? Dobra, jeszcze trochę wytniemy. I teraz tak. trzysta czterdzieści sześć, trzysta czterdzieści siedem gramów, a tłuszcz osiemdziesiąt dwa gramy. Tyle procent stanowi tłuszcz. Wyglądało gorzej, a tu dalej mamy trzysta czterdzieści sześć, więc i tak to jest kawał steka. Sprawdźmy, czy też jest tak dokładnie wycięty i ma trzy centymetry. Ja już widzę, że od strony tłuszczu jest troszkę grubszy, ale to są takie nikłe różnice, więc i tak jest nieźle. Zobaczmy, ile ma centymetrów. Uwaga! Mierzenie mięsa na kanale Stek Bzdur. trzy centymetry. Od drugiej strony tu przy tłuszczu będzie miało z cztery pewnie nawet. No, trzy, trzy i pół. Lepiej wycięte niż znaczna większość steków marketowych. To co? Solimy i smażymy. Takim standardowym, normalnym sposobem, jak zwykle z termometrem. Średni ogień. Dobra.
Okej, powiem coś, bo to mi się zdarza często. Najgorszy błąd, który popełniam notorycznie przy robieniu steków, to jest zapominam wysuszyć steka ręcznikiem papierowym. Więc ja sobie go teraz przetrę i posolę jeszcze raz. Bo to malutka rzecz, a bardzo mocno wpływa na to, jak budujemy crust. Nie zapominajcie o osuszeniu mięsa, ok? Zawsze, zawsze osuszamy steka ręcznikiem papierowym przed smażeniem. Smażymy, nie? Smażmy. Okej, finał. Dobra, próbujmy to. Wyglądają prze, przepięknie. Jak zwykle. Może mają za mały crust, ale to moja wina. Ja wiem, co spieprzyłem. Ale dobra, spróbujmy, jak smakuje. Najpierw ten, który wyglądał jak wagyu australijskie. Zobaczymy. Duże kawałki. Sprawdzamy steki Mark's z Kauflanda. Powiem tak, mi nic nie urywa, natomiast ten stek jest bardzo miękki, dosyć smaczny. W porównaniu z innymi marketowymi myślę, że to jest troszeczkę wyżej. Muszę spróbować jeszcze. Perfekcyjnie doprawiony. Dwa razy go soliłem, więc cieszę się, że jest słony. Ma coś, o czym ja czasami mówię, ma ten smak i konsystencję, tą strukturę rostbefu. Za tą cenę totalnie nadaje się do kupienia, do zjedzenia, do spróbowania. Wiem, że tam w komentarzach niektórzy już mówili, że kupili raz i beznadziejne. To też zależy tak naprawdę od, od tego, na co traficie. Dobra, antrykot, który był nazwany jako rostbef. Gruby, wygląda ładnie w ogóle, widać w nim ten tłuszcz międzymięśniowy. Soczyste to jest wszystko ładne. Smacznego. To jest na pewno antrykot. Ma inną strukturę mięśniową niż ten rostbef tutaj. Jest przyjemniejszy do jedzenia, ale jest trochę gumowaty. Jest taki, że no nie rozpływa się w ustach, szczególnie taki gruby kawałek. Dla wielu osób to może być nie do przeskoczenia. Trzeba go troszkę pogryźć. Jeszcze tu mam kawałeczek tego, co mówiłem, że to jest spinalis dorsi z antrykotu. Zobaczmy, jak to smakuje. No. Mm. No i to, to się rozpływa. To jest po prostu, to jest pyszne. To, ten kawałek spinalis dorsi, ciężko go spieprzyć. Dobra, jeszcze trochę z tej strony.
Ten większy kawałek smakowo zdecydowanie lepszy. Jeżeli chodzi o strukturę, też lepszy, chociaż rostbef jest bardziej miękki. Trochę, trochę bardziej. Ale generalnie są, jeżeli chodzi o miękkość, to są tak gdzieś sześć na dziesięć, powiedziałbym. Nie są twarde absolutnie, ale no nawet ten, co ostatnio jadłem, taki gruby, który zrobiłem tą nową techniką, no był znacznie bardziej miękki niż to. Nie jest to absolutnie złe. Można zdecydowanie spróbować. Mogę polecić Wam, jeżeli boicie się pracować na drogich stekach i chcielibyście, nie wiem, poduczyć się, popróbować na czymś tanim, no to to sądzę, że stosunek do jakości jest bardzo odpowiedni. Może nawet jest trochę za tanie, ale tego nie powinienem mówić. Nie, no jest, jest po prostu spoko. Nie? Tyle mogę powiedzieć, że jest spoko. Dobry kawałek mięsa, ale raczej wolę to od antrykotu niż ten rostbef. To co? To tyle. Szybko poszło. <laughs> Także co? Dzięki. Widzimy się wkrótce.